Cześć, tu Michał. Jeśli zastanawiasz się, ile wziąć za przedłużenie imprezy, czyli za każdą kolejną godzinę, którą, że tak powiem, będziesz prowadził ponad plan, no to porozmawiajmy sobie o pieniądzach. No bo w umowie masz określony zakres czasu na poprowadzenie Twojej imprezy, czyli od do ile ta impreza ma trwać. No i normalnym jest, że jeśli dobrze impreza się kręci i ludzie się świetnie bawią, no to przychodzi taki moment, że chcą przedłużyć. Mało tego, jest wiele ludzi, którzy przez połowę nawet imprezy siedzą, nic nie robią, a jak przychodzi co do końca, mówi, że zostało ostatnie 15 minut, oni ruszają na parkiet i jak jest koniec imprezy, przykładowo tej czwartej, to oni zaskoczeni, że już tak szybko, no i proszę, przedłuż, przedłuż, przedłuż. No i oczywiście zaproszę, to nie ma co przedłużać, no bo sprzęt kosztuje, Twoja praca kosztuje, także porozmawiajmy sobie konkretnie, ile powinna taka godzina kolejna kosztować. Załóżmy od 20 do 4 masz 8 godzin i określiłeś sobie jakąś tam stawkę. Nie będę mówił konkretnie ile za te 8 godzin, bo ze względu na region to może być inna stawka i te stawki inaczej się kształtują w każdym mieście, czy też nawet w każdym województwie inaczej. To oczywiście też będzie zależeć od Twojego doświadczenia, od Twojej renomy, bo naturalnym jest, że jeśli masz większą renomę, większą popularność, większe doświadczenie, no to będziesz w stanie otrzymać więcej pieniędzy, aniżeli początkujący DJ, który zaczyna. No ja zaczynałem grając za piwo i paliwo, także tu to jest bezdyskusyjne, że wtedy to nie było mowy o żadnych pieniądzach. No ale teraz jak już dochodzi pewien profesjonalizm, tych usług jest coraz więcej, no to możesz się zastanawiać, ile taka przedłużenie godziny powinno kosztować. No to ja tak bardzo ogólnie Ci powiem, że to jest między 100 a 200 zł. Czyli jeśli ktoś chce przedłużyć, przykładowo w umowie miałeś imprezę do czwartej, ktoś chce przedłużyć do piątej, no to 100 zł według mnie dla początkującego DJ-a za godzinę to jest ok, 200 dla takich bardziej, że tak powiem, zaawansowanych, którzy już jakąś tam renomę mają, więcej imprez, a powyżej 200, no to już trzeba sobie na to, że tak powiem, zasłużyć, bo nie każdy będzie Ci w stanie za to dać, no bo jak są jakieś ogólnorynkowe stawki, no to ludzie też mniej więcej o tym wiedzą. Jak Ty chcesz, że tak powiem, więcej niż średnia rynkowa, no to musisz oczywiście jakoś to uwiarygodnić, zapewnić klientowi, że Ty na to zasługujesz. No i warto też właśnie, żeby tą godzinę ponadnormatywną, czyli jak przedłużenie imprezy, to żeby zapisać to w umowie, czyli że standardowy czas imprezy jest od do i przedłużenie imprezy wchodzi w grę godziny, za każdą godzinę przedłużenia stawka wynosi tyle i warto sobie jeszcze dodać godziny, znaczy czas przedłużenia, żeby to przedłużenie nie trwało w nieskończoność, no chyba że tego chcesz. Bo wyobraź sobie, że o czwartej kończy się impreza, przedłużają ci do piątej, później do szóstej, później do siódmej i tak może do dziesiątej, bo trafiłeś na jakąś bogatą rodzinę. Takie sytuacje też się zdarzają, tylko pytanie, czy ty fizycznie dasz radę i czy ty będziesz mógł sobie na to pozwolić, bo możesz mieć na następny dzień na przykład kolejną imprezę. Czyli masz w piątek imprezę i ludzie chcą przedłużać prawie że do 10 czy tam do 9 rano, a ty masz już w sobotę następnego dnia kolejną imprezę. Oczywiście jeśli nie masz następnego dnia żadnej imprezy, to sobie możesz być może pozwolić do tej 10. Ale to już tak jest, wiesz, taka skrajność, tak naprawdę to są sytuacje skrajne. Maksymalnie zdarzyło mi się grać do 6.
A impreza miała się skończyć pierwotnie o 3, także 3 godziny maksymalnie przedłużałem. Także więcej może i też się zdarza, jednak wiem, że już im dłużej to już jest trudniej fizycznie nawet to ogarnąć, jak całą noc pracowałeś i uczciwie wykonywałeś swoją pracę. Podam Ci też jedną historię z życia wziętą, czyli miałem taką sytuację, że prowadziłem festyn i impreza się kończyła o 4 planowo, taka była umowa. Za 15 czwarta mówię, że ostatnie 15 minut do końca, także proszę korzystać, bo o 4 kończymy. No i przyszedł do mnie organizator i się pyta, czy można przedłużyć. Ja mówię, no tak, jednak jest to płatne. A on mówi, kurczę, nie mamy już na to pieniędzy przeznaczonych. Zobaczę, co da się zrobić. Pochodził, pochodził, porozmawiał, przyszedł do mnie, powiedział do mnie, poproszę mikrofon, dałem organizatorowi mikrofon. Organizator przez mikrofon mówi, słuchajcie, jeśli chcecie przedłużyć imprezę, to idzie tutaj po mojej prawej osoba z jakąś tam, nie wiem, czapeczką czy kapeluszem, nie pamiętam dokładnie, i będzie zbierać pieniążki. Wrzucajcie do tego kapelusza pieniądze, to będą dla DJ-a za przedłużenie imprezy, zatem jeśli chcecie się dłużej pobawić, wrzućcie pieniądze. Poszedł ten kapelusz w ruch z tą osobą i chyba, nie wiem, może przez 10 minut ten kapelusz krążył, po parkiecie krążył. Godzina czwarta, przychodzi do mnie organizator z tym kapeluszem, wysypuje mi na stół <laughs> cały ten kapelusz, a tam wiadomo, różne były i banknoty, i monety. No i dobra, dawaj, liczymy, liczymy. I uzbierało się tam 350 zł. Dali mi te 350 zł, mówili do mnie, da radę godzinę przedłużyć? A ja im mówię, spoko. I nie powiedziałem im stawki na początku, po prostu powiedziałem, że trzeba będzie dopłacić. On też nie zapytał ile. Rzucił taką wolną kwotę, ludzie się zrzucili. Także widzisz, tam wyszło akurat 350 zł, tylko że tam się składało na moje oko między 50 a 80 osób było. Każdy tam, wiesz, wrzucił 10, 5 zł, tam jakiś nawet była z 20. Ale do czego zmierzam? Jeśli oni by mi powiedzieli, że mi nic nie dadzą, a mam przedłużyć, no to by to nie udało się, bo ja wtedy też nie miałem tego w umowie zapisanego. To były też moje początki, także patrząc teraz z perspektywy czasu, teraz mam też inne doświadczenie, tak? Inny staż i wiem, że warto to już określić w umowie, tak żeby później żadna strona nie była zdziwiona. Tak jak w przypadku tego festynu organizator mówi, że no nie ma już pieniędzy, on nie był przygotowany, że trzeba będzie zapłacić za przedłużenie. Owszem, mój też błąd, że ja mu nie powiedziałem, że jest możliwość przedłużenia. Każda taka godzina kosztuje tyle i tyle. No ale w tamtej sytuacji akurat to wyszło lepiej dla mnie, bo jakbym sobie określił w umowie, że stówkę za przedłużenie, to by mi dali stówkę i nic więcej, a tak dostałem 350, ale to jest, mówię, taka jedyna sytuacja mi się przytrafiła, bo po tamtej imprezie zacząłem zapisywać już w umowie, że jest możliwość przedłużenia imprezy, koszt jest taki i taki i tak też robię do dnia dzisiejszego i Ci polecam, bo wtedy jesteś, że tak powiem, no każdy komfortowo się czuje, i klient, czyli zamawiający, i Ty jako usługodawca.
czy to zleceniodawca też się czujesz komfortowo, że wiesz, że jeśli będą chcieli przedłużyć, to ty ich poinformowałeś wcześniej, ile to będzie kosztować. Oni są na to przygotowani i wiedzą, z czym to się wiąże, jeśli będą chcieli przedłużyć. No, to nie jest tak, że nie jest regułą, że zawsze ludzie chcą przedłużać imprezy, aczkolwiek zauważyłem, że często to się zdarza, że chcą. Że nieważne, jak długo ta impreza trwa, ile osób się przez całą imprezę bawi, to zawsze się znajdzie taka grupka osób, nie wiem, około 10, 15, niekiedy nawet 20, którzy są w stanie nawet ci dopłacić więcej, niż ty chcesz, ale tylko żebyś jeszcze został, zagrał godzinę lub dwie dłużej. Także warto sobie to określać w umowie, wcześniej z klientem dogadywać, że taka możliwość istnieje i ile to ewentualnie kosztuje. Zatem dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.